Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku tygodnika. Dziś nieco o iPhone'ie dwanaście, funkcji Haptic Touch w iPhone'ie S E, dacie otwarcia sklepów fizycznych Apple oraz o kolejnej aktualizacji systemu iOS w wersji beta. Zapraszam do oglądania. W poniedziałek na stronie magazynu pojawiło się takie oto zdjęcie, które przypadło wielu czytelnikom do gustu i zyskało dużą liczbę polubień, za co Wam bardzo dziękuję. Koncept przedstawia iPhone'a dwanaście, który ma posiadać bryłę iPhone'a cztery. Na tyle urządzenia znajduje się podwójny aparat, dokładnie taki sam, jaki znalazł zastosowanie w iPhone'ie jedenaście, lecz z małą zmianą wizualną wysepki aparatu. Idąc dalszym krokiem ku nowym modelom iPhone'a dwanaście, przypuszcza się, że Apple ma w planach wypuszczenie aż czterech modeli. Mają to być dwa modele iPhone'a z niższej półki i mowa tutaj o iPhone'ie z ekranem pięć przecinek cztery calowym oraz jednym modelem sześć przecinek jeden calowym. Obydwa te modele mają posiadać podwójny aparat, dokładnie taki sam, jaki jest widoczny na koncepcji. Z kolei dwa pozostałe modele z wyższej półki, sześć przecinek jeden oraz sześć przecinek siedem calowy model, mają posiadać dotychczasowy potrójny system kamer, z tą różnicą, że pojawiłby się skaner przestrzenny LiDAR, który znalazł zastosowanie po raz pierwszy w iPadzie Pro z tego roku. Co do nazw modeli, to wyglądają one następująco. Modele pięć przecinek cztery oraz sześć przecinek jeden calowe miałyby zostać nazwane iPhone'em dwanaście. Z kolei druga, lepsza wersja sześć przecinek jeden calowa byłaby iPhone'em dwanaście Pro. I ostatnia, największa wersja, czyli sześć przecinek siedem calowa, byłaby iPhone'em dwanaście Pro Max. Według analityka Kuo przypuszcza się również, że wszystkie cztery nowe iPhony będą posiadały moduł pięć G oraz wyświetlacze O L E D. Przypuszczalne ceny za nowe modele wyglądają następująco. iPhone o przekątnej pięć przecinek cztery cala będzie kosztował sześćset czterdzieści dziewięć dolarów, tańszy model sześć przecinek jeden calowy siedemset czterdzieści dziewięć dolarów, droższy model sześć przecinek jeden calowy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i ten ostatni, największy, ma kosztować tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o wcześniej wymienionych przypuszczeniach dotyczących nadchodzących iPhone'ów. Klienci, którzy kupili nowego iPhone'a S E z tego roku, zostali zaskoczeni brakiem funkcji Haptic Touch, a właściwie jej brakiem współpracy z powiadomieniami. O co dokładnie chodzi, już Wam przybliżam. Długie naciśnięcie powiadomienia w centrum powiadomień lub na ekranie blokady w iPhone'ie S E nie wyświetla większej ilości opcji umożliwiających użytkownikom interakcję z przychodzącą wiadomością czy powiadomieniem.
Według jednego z użytkowników brak dostępności tej funkcji dla powiadomień na iPhone'ie S E nie jest błędem, a funkcja działa zgodnie z zamierzeniami Apple. Czy to dobrze, czy to źle? Na to pytanie należy odpowiedzieć sobie już indywidualnie. Wiceprezes Apple do spraw handlu detalicznego powiedział parę dni temu pracownikom Apple, że wiele sklepów fizycznych planuje się otworzyć ponownie w maju. Apple nie określiło, które sklepy zostaną ponownie otwarte, ani w jakich regionach otwarcie sklepów się odbędzie. Kiedy sklepy zaczną się ponownie otwierać, Apple weźmie pod uwagę lokalne warunki oraz zalecenia. Niektóre stany w U S A zaczęły już łagodzić swoje wytyczne dotyczące dystansowania społecznego i zezwalać firmom na ponowne ich otwarcie. Ostatnią rzeczą na dziś jest wydanie kolejnej publicznej wersji systemu iOS oraz iPadOS w wersji trzynaście kropka pięć beta dwa. Nowa wersja beta wprowadza dodatkowe zabezpieczenia, które naprawiły dwa poważne błędy. Ponadto wersja ta zmienia interfejs niektórych opcji. Reszta zmian skupia się na poprawce zabezpieczeń oraz stabilności systemu. Dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka do końca. Nie zapomnijcie zostawić komentarza oraz łapki w górę, jeżeli odcinek Wam się spodobał. To by było ode mnie na tyle. Do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.